Ojciec Alberto Kapucyn, naoczny świadek wielu cudów Ojca Pio. Jako młody chłopak spowiadał się u niego. Później wstąpił do nowicjatu i słuchał jeszcze jego konferencji. Oj, był jeszcze ojciec Pio młodym zakonnikiem. Czego możemy się dowiedzieć o tym wielkim zakonniku? Jako młodzi chłopcy oni nazywali go zawsze świętym zakonnikiem. Chodźmy się wyspowiadać do tego świętego zakonnika.
Grzech nie w los ciemnieje, ma granicy nie.
Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Nazywam się Stanisław Sadowski. Po to jest ten kanał, abyśmy poznali tego wielkiego świętego, pokochali go, otrzymali od niego łaski. Pomóż nam, zostań podopiecznym Ojca Pio. To grupa, która wspiera ten kanał, a największym prezentem dla podopiecznego Ojca Pio jest to, że oni wchodzą w intencje cotygodniowych mszy o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. A czytamy znowu książkę Portret Ojca Pio. I tutaj ciekawa historia, bo ojciec Alberto Kapucyn pisze tak. Pamiętam Ojca Pio przed otrzymaniem stygmatów. Otrzymał je widzialne i na stałe w 1918 roku. Kiedy byliśmy dzieciakami, nazywaliśmy go świętym zakonnikiem. I zwykle mawialiśmy między sobą: chodźmy wyspowiadać się do tego świętego księdza. Całe miasto zresztą zwykło go tak nazywać świętym zakonnikiem. W 1917 roku ojciec Pio nie miał widzialnych stygmatów. Później, gdy stały się widoczne, lekarz z Barlety, dr Romanelli, a następnie dr Festa przeprowadzili gruntowne badania tych ran. Dr Festa, który przedtem był masonem, nawrócił się i napisał książkę o stygmatach Ojca Pio. Ojciec Pio został zbadany także przez doktora Bignamiego, ateistę. Wszyscy trzej lekarze, niezależnie od siebie, doszli do wspólnego wniosku. Stygmaty Ojca Pio były zjawiskiem, którego nauka nie mogła zinterpretować. Były poza fizjologicznym, naukowym wyjaśnieniem co do swego powstania. Ci trzej lekarze wykluczyli także histerię jako przyczynę pojawienia się stygmatów. Wyraźnie orzekli, to jest niemożliwe. Kilka razy widziałem rany jego stóp, gdy pomagałem mu myć nogi. Widziałem je na wierzchu i na podeszwach stóp. Jakże często widziałem je też na jego rękach, kiedy je całowałem. Ojciec Pio pozwalał mi je całować, a wówczas ustami dotykałem skrzepłej krwi jego ran. On sam również pocałował moje ręce trzykrotnie. Pierwszy raz odprawiałem moją prymicyjną mszę świętą. Następnym razem odbyło się to w następujących okolicznościach. Zdenerwowałem się wcześniej na Ojca Pio, a gdy odchodząc próbowałem ucałować jego ręce, on cofnął ją i powiedział: odejdź.
Poczułem się tym dotknięty, tym bardziej, że stało się to w obecności ojca Ambrosio i ojca Cassiano, którzy śmiali się ze mnie. Powiedziałem wtedy złośliwie, jaki to święty! I nie chcąc <laughs> pozostawać dłużej z nim, pośmiesznie zszedłem po schodach. Jaki to święty? To Włosi tak oni są właśnie, teatr robił. Po schodach na dół. Przy najbliższym spotkaniu ojciec Pio położył swoje ręce na moich ramionach. Spojrzał głęboko w moje oczy i powiedział: czujesz się obrażony? Nie chciałem tego. Nagle wziął moją rękę i próbował ją pocałować. Zaskoczony cofnąłem rękę, lecz on powiedział: pozwól mi ją całować. Zmieszany powtarzałem: nie jestem biskupem, nie jestem biskupem. Lecz on nalegał: daj mi swoją rękę. To jest ręka księdza. I ucałował. Ojciec Pio jaką pokorę miał, jako też miał takie ogromne nabożeństwo do kapłaństwa. Szanujmy kapłanów zawsze. Szanujmy kapłanów, to jest piękne po prostu. Ucałował, chciał go przeprosić ojciec Pio. Ciekawe, jaka to pokora. Nie jest, o, jestem wielkim świętym, ba, ba, ba. Aha. Piękne. W czasie krótkiej konferencji, której ojciec Pio jako kierownik duchowy głosił dla nas w seminarium, zwykle mawiał: wszystko sprowadza się do czystości. Czystość stanowi o wszystkim. Ale to piękne. Jak dzisiaj ta cnota jest pogardzana, czystość. Z czystości rodzi się wszystko, od tego wszystko zależy, ojciec Pio mówi. Żywił szczególne oddanie do Matki Bożej Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Zapoznawał się nas z istotą i wspaniałością duchową naszego powołania. Dawał nam przykłady z życia świętego Franciszka. Najczęściej mówi o czystości w związku z otrzymywaniem Komunii Świętej. Cierpiał ogromnie, kiedy widział, że jeden z nas przyjął Komunię Świętą, gdy miał sumienie obciążone grzechem. Chciał, abyśmy wszyscy zostali kapucynami. Uważał, że każdy chłopiec, który przyszedł do seminarium, został wezwany przez Pana Boga i nalegał, abyśmy nie zmarnowali naszego powołania. Oczywiście nie każdy był tego godzien, wówczas cierpiał ogromnie. Na przykład było nas 6 chłopców w seminarium. Jeden z nas spotkał ojca Pio, czy cała szóstka wstąpi, zapytał ojca Pio, czy cała szóstka wstąpi do nowicjatu. Czy wszyscy dostąpią swoich święceń. A on posmutniał, prawie z płaczem odpowiedział, nie, tylko dwóch. Dziś rzeczywiście dwóch z nas mieszka w klasztorze w San Giovanni Rotondo, ojciec Cristofero i ja. Pozostali odeszli. Opowiem jeszcze inną historię. Przebywałem w San Severo. Do pewnego dnia przyszło mi towarzyszyć profesorowi Maggio do San Giovanni Rotondo. Jego żona powiedziała mi, że był on ateistą, który w nic nie wierzył, ani w życie pozagrobowe, ani w stygmaty ojca Pio. Po przyjeździe do San Giovanni Rotondo po południu przedstawiłem go na korytarzu ojcu Pio, który wychodził ze swojego pokoju. Na widok ojca Pio profesor zaczął drżeć i oniemiał ze strachu. Próbowałem zatrzymać ojca Pio. Ojcze duchowny, to jest profesor Maggio. Przyjechał do San Giovanni Rotondo z San Severo.
Jest inwalidą wojennym. W dalszym ciągu profesor nie wypowiedział ani słowa. Ojciec Pio zagadnął go, gdzie odniosłeś rany? Milczenie. Ojciec Pio ponowił pytanie. Magio, nic nie odpowiedział. Byłem tym milczeniem zupełnie zaskoczony. Pomyślałem, co się dzieje? Dlaczego nie odpowiada? Zdążyłem tylko powiedzieć, ojcze Pio, proszę, módl się za niego, jego rodzinę w szczególnej intencji i udziel mu specjalnego błogosławieństwa. Ojciec Pio pobłogosławił go, życzył mu wszystkiego dobrego i pożegnał się uprzejmym do widzenia. Kiedy wyszliśmy z klasztoru, powiedziałem, profesorze, nie powiedział pan ani słowa, co wywołało na panu aż takie wrażenie. On odrzekł, ojcze Alberto, ojciec Pio nie jest człowiekiem. Co pan ma na myśli? Zapytałem. Powiedział, on jest nadprzyrodzoną istotą, człowiekiem z innego świata. Gdy tylko go zobaczyłem, wywarł na mnie tak silne wrażenie, że poczułem dławienie w gardle. Chciałem powiedzieć kilka słów, lecz nic nie mogłem wymówić. Wiesz, ojciec Pio jest aniołem. Mnóstwo ludzi odniosło podobne wrażenie. Dla wielu ojciec Pio jest tylko mitem, ale dla bardzo wielu nadprzyrodzoną istotą, jakby drugim Chrystusem, ucieleśnieniem apostoła, przysłanego przez Boga, aby powstrzymać ludzi przed złem i prowadzić duszę do Chrystusa. Dla tych ludzi ojciec Pio jest już święty. Ciekawe po prostu, jak ateista widzi w ojcu Pio anioła po prostu. On jest aniołem. Jaką on miał prezencję, po prostu to łaska Boża działała właśnie. Tak łaska Boża działa. Pewnego popołudnia w 28 roku, w maju, szedłem z kaplicy w kierunku schodów. Gdy zbliżyłem się do okna, które otwiera się na klasztor, zobaczyłem ojca Pio intensywnie wpatrującego się w wierzchołek góry. Wydawało się, że jest czymś bardzo zaabsorbowany. Przysunąłem się bliżej, aby ucałować jego rękę, lecz miałem wrażenie, że była sztywna. W tej samej chwili usłyszałem, jak wypowiadał słowa rozgrzeszenia. Ja odpuszczam ci twoje grzechy. Wypowiadał te słowa z charakterystycznym dla niego natężeniem głosu, jakie miewał zawsze podczas udzielania rozgrzeszenia. Natychmiast pobiegłem zawołać ojca Tomaso, naszego przełożonego. Obydwaj podeszliśmy do ojca Pio, gdy wypowiadał właśnie ostatnie słowa, po czym wykonał nagły ruch, jakby pozbywał się senności i zwrócił się do nas. Jesteście tutaj? Nie zdawałem sobie sprawy, że tutaj jesteście. Kilka dni później do klasztoru doręczono telegram wysłany z północnych Włoch. Dziękowano w nim ojcu przełożonemu za to, że przysłał ojca Pio, aby był obecny przy umierającym człowieku. W treści telegramu wywnioskowaliśmy, że ten człowiek umierał dokładnie w chwili, gdy ojciec Pio wymawiał słowa rozgrzeszenia. Nie no, po prostu piękne historie, piękna historia. Jeszcze jest jedna ciekawa. Tutaj ojciec Alberto opisuje, Bo się okazuje, że ojciec Pio nie był tylko raz dzięki bilokacji, nie był tylko raz w Rzymie. Był wiele razy, nawet tam bywał w Kongregacji do Spraw Świętych, święty w Kongregacji do Spraw Świętych. Po śmierci ojca Pio pojechałem do Collevalenzy, aby głosić konferencję o ojcu Pio, a także o dziele matki Speranzy. Po przyjeździe udałem się do niej, zobaczyłem ją z różańcem w ręku i spuszczonym wzrokiem. Powiedziałem: Matko Speranzo, jestem kapucynem San Giovanni Rotondo. Przyjechałem tutaj, aby głosić konferencję o ojcu Pio. Proszę, módl się o jego beatyfikację. A kiedy powiedziała mi, że już to robi, spytałem ją, czy kiedykolwiek spotkała ojca Pio. Dała twierdzącą odpowiedź. Tak, spotkałem go. Kiedy, gdzie to go spotkałaś? Spytałem. Odpowiedziała: w Rzymie. Zdziwiłem się. Wybacz mi, matko, lecz jesteś w błędzie. Ojciec Pio nigdy nie wyjeżdżał do Rzymu. Był w Rzymie tylko raz, w 17 roku, kiedy zawoził tam swoją siostrę, gdy występowała do klasztoru, ale ty byłaś wtedy w Hiszpanii. Matka Speranza odpowiedziała: nie, ojcze, spotkałem go w Rzymie, kiedy byłam wezwana przez Kongregację do Spraw Świętych. Prawdopodobnie powiedziała mi to, że było to w roku 39 lub 40, lecz nie jestem pewien tej daty. Powiedziałem stanowczo: nie, ojciec Pio nigdy nie przyjechał do Rzymu. Ani w 39, ani w 40 roku. Nigdy. Odpowiedziała: ależ tak, każdego ranka przez rok. Przez rok widziała ojca Pio codziennie. Wow. Chodziłam wtedy do kongregacji do spraw świętych, ponieważ byłam przesłuchiwana. Ojciec Pio przychodził tam codziennie, nosił rękawiczki bez palców. Udzielał mi błogosławieństwa, a ja zwykle całowałem jego rękę. To było w Rzymie w kongregacji do spraw świętych. To niemożliwe, żeby ojciec Pio tam był. Upierałem się, a jednak odrzekła: wiem, że ojciec Pio tam był. <laughs> Ciekawe, taka kłótnia się tworzy po prostu. Próbowałam dociekać, czy jesteś pewna, że to był ojciec Pio? Z całą pewnością. Z całą pewnością jestem przekonana, że ojciec Pio wtedy tam przychodził. Zapewniała. Powiedziałem: wybacz mi, matko, lecz z trudem mogę uwierzyć w to, co mówisz. Z prostotą odpowiedziała: ojcze, nie mam powodu, by kłamać. Spotkałem ojca Pio w świętym oficjum. Modliłam się już wtedy za niego, a on obiecał zawsze modlić się za mnie. Nadal powątpiewałem. A jeśli oszukuję już samą siebie? Odrzekła. Nie, nie oszukuję. To rzeczywiście był ojciec Pio. Wówczas kapitulowałem. Posłuchaj, matko, jeśli to prawda, to jestem zadowolony, lecz zrób mi przysługę i módl się za ojca Pio. Dobrze, odpowiedziała. Zawsze się modliłam za ojca Pio i nadal będę się modlić o jego beatyfikację. Wprawdzie w rozmowie z nią uparcie twierdziłem, że jej nie wierzył, lecz w głębi duszy akceptowałem to, co mówiła o widzeniu się z ojcem Pio każdego ranka. Jest dobrą zakonnicą, dużo się modli, tak jak ojciec Pio. Nie jest też osobą, która koloryzuje fakty. Wyciągnąłem więc wniosek, że ojciec Pio wykorzystał dar bilokacji. Ojciec Pio, no, ojciec Pio po prostu, to wychodzi na to, że jego cuda się działy codziennie.
Pan Bóg daje wielkich świętych. Wielkich świętych w tych czasach. Czasy, kiedy są ogromnej wiary, daje świętych, którzy po prostu świadczą o Bożej mocy. Ojciec Pio wielokrotnie powtarzał w listach duchowych: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, za świętym Pawłem. I my też możemy wszystko w tym, który nas umacnia, w Panu Bogu. Ufajmy Panu Bogu, to jest piękne. Zostańcie podopiecznymi Ojca Pio. To grupa, która wspiera ten kanał, pomaga nam. Dla nich wysyłamy wszystkich podopiecznych piękny obrazek z wizerunkiem Ojca Pio. No i co? Widzimy się jutro. Odmówmy teraz co? Wszyscy za wszystkich zdrowaś Mario. Żebyśmy za tych, którzy mają się nawrócić w tym roku, którym Pan Bóg dał łaskę nawrócenia. Za tych wszystkich, co oglądają ten kanał. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.